Jest 1270. Półtora roku po zakończeniu Wielkiej Wojny i utracie Cintry na rzecz Nilfgaardu. 7 lat od śmierci ukochanego Jarla, Eista Tuirseach. Król Bran próbuje rządzić wyspiarzami i wprowadzać nas w nową erę. Jednak nie brakuje takich, którzy uważają, że czas Tuirseach bezpowrotnie minął. Po pokoju cintryjskim jedność pośród naszych klanów rozpłynęła się jak mgła o poranku, a stare waśnie i nigdy niezakończone spory odżywają ze zdwojoną siłą. W dzikich lasach i mroźnych górach potwory podnoszą swe łby z nad swoich legowisk i ruszają w poszukiwaniu ofiar. Dotychczas bezpieczne morskie szlaki zaczynają być trawione przez morskie bestie i piratów z waszego klanu, Demon! Kontynent podnosi się z kolan po wyczerpującej walce z cesarstwem, a ci, którzy najmniej ucierpieli, widzą tylko i wyłącznie swoją własną szansę na zwiększenie wpływów. Więc jeśli oczekujecie bratniej pomocy, to zapomnijcie o tym. Pokój i jedność północy pokryła pajęczyna pęknięć. Poza tym nikt się nie łudzi, że pokój z Nilfgaardem będzie trwał wiecznie. Czy to wszystko jest zapowiedzią nadchodzącego końca? Czy usłyszymy złotego Kambiego, który ostrzega wielkiego Hemdala, że czas chwycić za broń i stanąć przeciwko demonom Mrhogu? Czy wszyscy staniemy razem na Bifroście, wyglądając piekielnego Naglfara? Dowiecie się wkrótce. Pierwsza sesja już 29 września.